Dlaczego Cingis-chan oszczędzał życie pojmanym kobietom? Podczas podbojów Mongołowie niszczyli tych, którzy stawiali opór, lecz jeńców traktowali inaczej. Mężczyzn, którzy się poddali, często wcielano do armii. Dla Cingis-chana był to sposób na wzmocnienie sił. Wrogowie, widząc jego potęgę, przechodzili na jego stronę. Służba pod jego dowództwem była uważana za zaszczyt. Nawet jego przeciwnicy uznawali jego mądrość i strategiczny geniusz. Kobiety zaś nie były tylko trofeami. Dla Mongołów symbolizowały pełne zwycięstwo. W ich kulturze wierzono, że ten, kto nie potrafi ochronić swoich kobiet, traci prawo do szacunku. Ale chodziło nie tylko o symbolikę. Kobiety odgrywały kluczową rolę w utrzymaniu stabilności wewnętrznej imperium. Były brane do haremów, co umożliwiało zawieranie politycznych sojuszy i zapobiegało buntom. Co ciekawe, w Imperium Mongolskim kobiety często miały realną władzę. Żony Cingis-chana rządziły pod jego nieobecność, brały udział w negocjacjach i podejmowały kluczowe decyzje. Mongołowie darzyli matki ogromnym szacunkiem, uważając je za źródło życia i mądrości. Cingis-chan rozumiał, kobiety nie są tylko częścią zwycięstwa, są jego fundamentem. To połączenie siły i pragmatyzmu uczyniło jego imperium tak potężnym.